Witamy na kolejnym spacereczku. I zapraszamy.
Was kostet die Kabaretka dzisiaj?
120.
Ja, wszystko bestellen jest okej. Okej, wszystko jest okej.
Piękna mucha.
No.
Wie viel kostet?
Böhmisches Kristall, Handarbeit.
Ja, ich kenne. Wie viel kostet bei Ihnen?
15.
15 Euro. 15 euro, proszę bardzo, takie malutkie. No, ale kryształ.
Das ist Weimarer Porzellan.
Weimar. Mhm. No, no.
Je mehr Sie kaufen, desto preiswerter wird es.
Dankeschön, das ist not. Insektengetränke. Popatrz, jakie fajne. Na insekty.
Die werden Sie nicht finden im Netz, die habe ich selber gemacht. Die gibt es nur einmal auf der Welt.
To mi się podoba.
Ach so, Wahnsinn.
Alle diese Sachen da. Jedes Teil ein Unikat.
Schöne Sache. Unikat.
Unikot.
Wie viel kostet zum Beispiel die kleine?
Warte mal kurz. Ich wollte dir mal die Qualität zeigen.
Mhm. Wahnsinn. O, muss ich das zeigen.
Mi się nic nie stało.
Also, sind nicht.
Die sind hart gebrannt.
Nie.
Kriegen sie nicht kaputt.
Also kann man so. <laughs>
Nur wenn sie runterfallen. Aber so, die
No, pan.
Mhm.
sind spülmaschinenfest, winterfest, können sie draußen im Wind.
Mhm. Wie viel kostet eine?
Bitte?
Niesamowite. Wie viel kostet eine kleine?
10 Euro.
10 euro. Piękne. Jak spadnie na dół, to się nic nie zepsuje.
Ich habe ja auch noch Seifenschalen.
Nic się nie stanie, no.
Pan jeszcze tutaj ma takie rzeczy.
Welche?
Ciekawe, nie? Ceramika artystyczna Bolesławiec. Proszę bardzo. Patrz, Bolesławiec tutaj mamy.
Ja, das ist Bundeslauf.
Handmade in Poland. No. No mi się podoba ten Bolesławiec, co tutaj mam. Proszę bardzo. No, no, ale ładny. Ta miseczka, nie? Ciekawe to jest w ogóle, nie? Że to po prostu spadnie i się z tym nic nie stanie, nie?
To mi się podoba, no. I nic się z tym nie stanie. No.
Niby pan.
A pokaż mi tamto jeszcze.
Ciekawe, nie?
Bo ty masz dłuższe ręce.
Ale to też tutaj masz takie. Proszę bardzo.
O, taki.
A chciałabyś jedno kupić? Te małe po 10, a te pewnie po 15, nie?
No. Nie wiem.
No, no.
Wie viel kostet das?
Also die große?
Die große kostet 20 und die auch.
Po 20 te duże. Tak, a małe po 10, nie? No, no.
A tu proszę bardzo, taka wyprzedaż. Każda część 2 euro. No mi już się podoba to, nie? Piękne to jest i nawet nie wiem, czy nie to nie wezmę. Serduszko.
Dem Tisch ist alles 2 Euro.
Okej. Zajączki, nie zajączki. Talerzyczki. Fajnie także właśnie jest zrobione, że 2 euro. Odróżnione od innych rzeczy i ten, nie?
Mhm.
No. Co tam?
No zobacz.
Jakieś te kubeczki mi się podobają w ogóle.
Ej, zobacz ten.
Piękne. English Home, angielskie. Pokaż. Pokaż. Ale też słońce. Mam nadzieję, że będzie się to w ogóle nagra. Ja nie widzę tego jesteś w ogóle.
No.
Mhm. I to się wyciąga, tak?
Tak, no.
Fajne.
Fajne to.
Dwa są takie, widzę.
Mhm.
Ale są powycierane są chyba, co?
Też są fajne.
Te kubki też fajne.
Te też mi się podobają.
Mega, nie? No, ale kubek to jest... To... Patrz, tu są nawet takie jajka.
No to jest porcelana, wiesz.
Olololo, wyskoczyło. Nie? Tak, to jest jednak porcelana, nie?
Dobra.
Dobra, poczekaj. Dobra, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że dobrze będzie widać, bo jest słońce świeci. Mhm. Proszę zobaczyć te piękne pudełka. Burman, Bawaria, piękne. Bo moglibyśmy się z pana zapytać, po ile te pudełeczka dwa, no naprawdę piękne są, nie? O kurczę. O, kaczki. Piękne kaki. To też bardzo ładne. Króliczek. O.
Kostet so eine Muschel hier?
Piękne, piękny czajniczek, naprawdę niespotykany. <clears throat> Nasz na rękę. To dla kobiet takie rzeczy ładne. Okej. Kartoniczka. O. Piesek mówi, zapraszamy nowych widzów do subskrypcji. Ale to, zobaczcie to. Ale konkret. Otwierany. Ciężki. Pełno młynków. Ale zimno wieje. Sassenhaus, stary młynek. No, tak jest.
Piękny, piękny. Zaraz zapytam o ceny. Bo może być jakiś fajny młynek. Ale ciężki ten pies, nawet go nie ciągam, bo jeszcze coś stłukę. Zapytam o ceny tych młynków. Ten też jakiś piękny młynek, ale stary młyn. Na, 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 na. Teraz trochę w kartonach pogrzebiem. O, jakie śliczne. Piękne. Bardzo ładne. Do tego jeszcze tu, o. Coś tu się może wygrzebie. Przeskoczymy se tu. Justyś, widziałaś, tam jest taki sam młynek też jak mamy, tam ten Sansen.
No, widziałam ten sam.
Zaraz, ciekawe jaka cena w ogóle tego jest. Ładne rzeczy, śliczne rzeczy, naprawdę, nie? A tutaj jeszcze są takie kufry, patrz. O, kochani widzowie, zagadka, do czego to służy? Prosimy o pomoc naszych kochanych widzów, którzy pomagają nam zawsze. Co to jest? Manierka na wodę czy coś? Piękne.
A to co to jest?
To jakiś dzwon chyba, nie? O kurczę. Zasłonie.
No, tam coś jest, ale zobacz.
Ale to w ogóle już też, nie? Co to jest za pudełeczuszko takie malutkie, nie? Dobra, przeskoczymy sobie na drugie stoisko i zobaczmy, co to za talerze piękne. O, ale talerz. Bawaria. Zwischenreutsche, ale piękne te talerze, nie? Tutaj coś jest. Mi się właśnie podobają te kachla, ale podobne jak na Meissen, prawda? Trochę podobne. Proszę bardzo, no, cuda. O, jakie pudełeczko piękne. Zaraz zapytamy już. Artur już się czai na to pudełko. Kaczuszki. Justyś, a tu są te kafelki takie. O kurczę. Letman, ale ładna. Ta kaka też fajna. Piękna.
Dzban. Piękne to też, śliczne. Bez sygnaturki. Dobra. Zobaczmy tą kaczkę. O, kaczka bez sygnaturki. Ale bardzo ładna. Śliczna. To też bardzo ładne. Plastikowe i słoń.
Was kostet die? 90.
Aha. O kurczę. O kurczę. Ale piękna muszla. Lingen. Otworzy pani może? To też ładne, śliczne. Ale śliczna, nie? Mega. Patrz to w ogóle. Talerzyk z takim chłopczykiem. Gebel. Ło kurczę. Gebel nawet ma talerzyki, zobacz. Talerzyk z takim chłopczykiem. No pięknie. Ciekawe jaka cena. Ale to w ogóle piękna ta amfora. Wszystko by się chciało kupić, można tu zwariować po prostu naprawdę. Ale cacko, nie?
No.
To można do bramy gdzieś przymocować.
No.
Albo do, znaczy do drzwi. Nie no, mega piękna rzecz, nie? No, śliczna.
Ciekawa jestem. Ja bym to też odłożyła, Artur, i bym się zapytała, jaka cena.
Ciekawe, nie?
No.
No dobra, odłóż to, zapytamy potem, najwyżej podziękujemy, nie? Piękny wazon. Kurde. Dobra, przeskoczymy sobie szybko tam na drugą stronę. O, talerzyczki. Popatrz, jeszcze to są talerzyczki z tym, właśnie piękne, ale to są takie talerzyki bez... Nie, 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 one są powycierane. To już nie. To już nie. Tutaj też jakaś papuga mówi. Do subskrypcji zapraszamy. Czyli to jest miś meissen, nie? Patrz. Ale piękne to. Piękna. Tak, z jedną tą, nie? Ale zimno jest, nie? Piękna duo. Ciekawe jakie ceny.
Kurczę, zimnica. Nochmal? Widzowie, do czego to służy? My już wiemy.
My już wiemy.
Ale fajne, nie?
Ich muss Ihnen ganz klein geben.
Ale to piękne, nie? Takie pudło. Wow. Nie jeden pewnie by takie pudło chciał mieć, ale jest trochę wyszczerbiona. Co to jest w ogóle? Chińskie. Takich pierdółek dzisiaj pełno. O, nawet złotówka jest polska.
Das sind 4 Euro, das sind 10er. Und hier kommt nochmal 10 Euro.
Oh ja, jetzt haben wir ihn völlig gestrickt. Nun ist er blank und pleite.
Ja.
Ale radio. Autotransitor jakiś. Ale kurczę, nie?
Fajny.
Nicht, Katrin. Ich habe nichts an der Seite fallen sehen hören,
Ale radio stare.
Radio tak, nie? No tutaj też jakieś mega
gefühlt, oder wie auch immer.
O, miałam kiedyś coś takiego.
radio, nie? Made in Germany.
Hast du dein Geld
No, a to jakie też ładne.
A to miałam.
Fajna rzecz, nie?
Mhm.
Pudełeczko nawet. O kurde, tutaj pani chodzi i wyzywa, co tu się tutaj dzieje. Masakra, nie? Co to za ludzie żyją na tym świecie niektórzy. Tu paterka też jest jakaś ładna. Ta paterka tutaj jest, nie?
Der Rucksack 6 Euro.
Dobra, lala tam jest. Idziemy dalej, nie? Piękny. Piękny świecznik. Jakiś nowoczesny czy coś. Nie wiem, świeczniczki takie ładne. Waga piękna.
Keine, ich habe keine, ich habe meine Bruder hat gesagt, sprichst du nie über Politik. Du wirst nicht satt davon.
Piękne. No nic, tak po prostu patrzę. Co tam jeszcze? Było coś ładnego, te? Te solniczki piękne, nie?
Ładne są, no.
Ile panu za te solniczuszki?
5 euro.
5 euro za te solniczuszki, nie? Tu Zwiebel.
Die kosten Stück 3 Euro.
Stück 3 Euro.
Mhm.
Zwiebelmuster, ne?
Zwiebelmuster kann ich gut. Dankeschön. Ale ten piękny jest. Wie viel kostet sowas?
Alles zusammen hier 20 Euro.
Also.
Der kostet 45.
Oj, 45. Piękny.
Drei von den großen Biergläsern.
No, czyli co? 20 euro pan by chciał za ten
Alles für 20.
20.
komplecik 20 euro pan by chciał. No nie, nie, nie. Ale to w ogóle fajny talerz. Proszę, już tu jest na talerzu coś dane do jedzenia.
Cytryna, pora <laughs> i kapusta.
<laughs> Jaki leciutki w ogóle ten talerz, nie?
<laughs> Ładne.
No. Ładne, tak. Widzowie, zostańcie z nami do końca. Na samym końcu zaprezentujemy wam parę rzeczy, które sobie kupiliśmy. Być może będą na licytacji i ktoś po prostu Schumann, ale piękny talerz, nie? Duży. I ktoś będzie sobie mógł je zakupić po prostu. Pozdrawiamy, zapraszamy do lajkowania. Ops, i zrobimy teraz tutaj. O, Artur w swoim żywiole. No to takie bez tego.
Ale mam coś ciekawego.
No już idę, tylko ja chciałbym jeszcze tutaj ładnie uchwycić to, co tutaj jest, żeby to podzielić się Hutschenreuther naszymi widzami i tak dalej. Ja może przeskoczę tak szybko na drugą stronę. No. O, jaki ładny bucik, fajny. Bucik. I tak zwane.
China, China.
Tam mi się podoba tamto trio bez nazwy, nie wiem. Co tutaj? Ale ładna.
Ale nie ma szpili.
Szkoda, że jest uszkodzona, nie? Ale fajna. No, no, tak, tak.
Nie ma szpili, trzeba by było szpilę.
Co byś chciał szpilę?
Taką.
Taką? O kurczę, żebyśmy mieli takiego kogoś. A o tych piórach jeszcze.
Pióra też patrzymy, ale są rzadkości tutaj.
Też rzadkości były gdzieś pióra i... Były pióra i się... Tak, nie? Dobra.
No.
Tu coś jeszcze? Dobra. Maszyna z 70. lat. Piękna. Tak. Jest tutaj model. Jest to na prąd nawet. Dobra. Uwaga, bo teraz pani Justyna tu. Oj, było widać panią Justynę tutaj.
<laughs> Tak, troszeczkę.
Ha. Trochę pani Justyna zaczyna się pokazywać nam. Proszę, zobaczcie na to.
Zobaczcie.
Młynek do kawy. No, można przywiesić na ścianie, podchodzić sobie i sobie młynkować tym, nie? I sobie kręcić, ładnie kawka leci.
No. Fajne to jeszcze kawa tutaj jest w środku.
Fajna, naprawdę fajna rzecz. Ciekaw jaka cena, nie? Może pojedzie z nami? Pięknie.
A zobacz tu.
Bo uj, oj, o tu takie żelazko konkret.
Czekaj.
Mhm.
To tak.
O, tu taki aniołek.
Patrz.
Nie myślałem, że Rosenthal. No.
I co tam się żar dawało?
No chyba tak. Tam się dawało chyba żar i się prasowało, nie?
Żar i się prasowało. Wow.
A tutaj nie ma pana w ogóle?
Nie wiem.
I jakieś figurki też widzę. Sowy, nie sowy widzę.
Jaki ładny słoń.
Ale słoń piękny.
Tak, cudo. Coś ładnego. Meissen. Haha. Meissen. Takie rzeczy schowane w ogóle, nie? Zaraz pana popytamy tutaj. Przeskoczymy jeszcze na figureczki piękne. O! Figurka. 2 euro? Niemożliwe. Figurki takie. Ciekawe, jakie ceny tych figurek. Czy są, tu są ceny. Die Preise sind richtig?
Ja.
Schön. 2 euro, ale no to jest jakaś z drewna sowa, nie?
Danke.
Mhm. Znowu nie włączyłem tego, nie? Jakaś porażka dzisiaj. Nie włączam i nagrywam, nie?
To po co gadasz tak, jak włączyłeś?
<laughs> Ale jaja tej. Ja to jestem niemożliwy dzisiaj.
<laughs>
Kameruję, ale nie nagrywam. Nie no, jest takie słońce czasem, że odbija i nie widzimy po prostu nawet, nie widać, nie? Teraz trochę obrazów pokażemy.
No.
Tu jest taka fontanna, co nagrywałem, a się nie nagrało. Dobra, nie chcę z tym panem. Tam fontanna właśnie, za stówkę. Gipsowa. Oj, tam jest obraz jakiś. Jakieś obrazy chińskie. A to on nie ręcznie malowany? Chyba tak, ten jest ręcznie malowany na pewno. Handarbeit, ich glaube, ja? Mhm. Wie viel kostet bei Sie?
Das kostet 20.
20. 20 euro taki obraz. Dobra cena. Ręcznie malowany. Chyba że... Mhm.
Mhm.